Hej, witam was serdecznie na dzisiejszym filmie. Jest on poświęcony warsztatowi w Overwatch. Kolejne wideo na temat tej nowości. No ale co się dziwić, co chwila pojawiają się bardzo interesujące tryby. Zadziwia mnie to, jak społeczność jest kreatywna i tworzą no coś, coś niesamowitego. I po prostu no muszę się z tym z wami podzielić. Dzisiaj zrobimy tak, że ja sobie będę przede wszystkim skakać po grach różnych właśnie tutaj na liście. Będę szukać ciekawych gier, nagrywać je i zaprezentuję wam te najbardziej interesujące tryby, które znalazłem. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Oczywiście też ci, co siedzą na moich streamach, wiedzą, że ja również bardzo aktywnie tworzę w warsztacie swoje jakieś rzeczy. No, mam dwa tryby, właściwie one są prawie gotowe, mam dwa tryby i, i, i chciałbym o nich też zrobić jakiś filmik. Pierwszy z nich to jest szukanie jaj wielkanocnych, zrobiłem poradnik. Ja go ulepszyłem jeszcze, ten tryb, no dokończyłem go, bardzo, bardzo fajne to jest, ale jest też właśnie takie moje największe dzieło, na tryb, nad którym najwięcej pracowałem. Bardzo, bardzo dużo, codziennie po wiele godzin. Na razie na streamach robimy w trakcie gier z widzami takie beta testy tych, tych trybów. Za każdym razem coś się znajduje, jakieś błędy, coś można poprawiać i no, szlifujemy to po prostu. Razem z widzami to wszystko szlifujemy, bardzo mi się to podoba i po prostu no, niedługo jak będę gotowy, to pokażę wam, nagram filmik z tego trybu. I no, jestem dumny trochę z tego, ale to jeszcze, jeszcze on nie jest dokończony. Takie wiecie, osta- ostatnie takie szlify są. No dobra, zaczynajmy. Bardzo fajny tryb, który się nazywa Gorący Ziemniak. Jedna osoba płonie, czyli ona ma gorącego ziemniaka i otrzymuje e, obrażenia w czasie, powolutku umiera, powolutku umiera, ale może oddać komuś tego ziemniaka, jeśli trafi, strzeli w kogoś. Normalnie to nie można strzelać. Czyli trzeba od razu, jeśli ma się ziemniaka, trzeba od razu komuś go oddać. I takie wymienianie się po prostu tym gorącym ziemniakiem. O, ktoś umarł. <laughs> Mam ziemniaka! A masz! <laughs> Nie, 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 nie! Zostałem ja... A! Wygrałem? Wygrałem! <laughs> Dobra, mam ziemniaka, cholera, zapomniałem.
Można oddać też uderzając mele! Umieram! Umieram! <laughs> No powiem wam, że gorący ziemniak jest jednym z moich ulubionych trybów tutaj. Jak na razie, bardzo fajny, przyjemny. Widzę, że ktoś jest A F K, a jednak nie. Wiecie, to jest tak, że jak się ma tego ziemniaka, to szybko, szybko, szybko człowiek wariuje! Trzeba, trzeba komuś to oddać! Nie mogę trafić, nie mogę w nikogo trafić!
Hey there. Hello. Now, hey there. Good. Not bad. But I sure as hell ain't ugly.
Mele łatwiej. Moim zdaniem mele powinno być wyłączone. Jeszcze w ogóle widziałem też e, inne ulepszenia tego trybu. Typu e, można podskakiwać, albo można sobie włączyć jakąś ochronę. Na kilka sekund jest się odpornym na hot potato. A! Wygrałem! Jesteśmy w grze o nazwie Lava Parkour. Musimy się dostać na drugi koniec mapy, ale połowa Hawany jest wypełniona takimi czerwonymi obszarami i jak w nie wejdziemy, to umieramy. E, czyli wiadomo, musimy tutaj bardzo ostrożnie poruszać się po, po mapie, żeby przypadkiem nie dotknąć tych, tych terenów. E, I no, trzeba odpowiednio używać umiejętności, w odpowiednim miejscu używać wall climba, e, potem double jumpa, czasami na odwrót. Um, I musimy tutaj dotykać tych checkpointów, wtedy jak umrzemy, to się pojawiamy na nich, a nie na samym początku. E, bardzo ciekawe, zobaczymy, jak to wygląda. Czyli ja zrobię tak. Skok, wall climb, double jump. Prawie. Widzicie, trzeba naprawdę wszystko odpowiednio. Opla. Okej, jest. Teraz tak, zrobimy w taki sposób. Tu skoczymy. Wall climb. O, się ześlizgnąłem z tego drzewa. Dobra, spoko, jeszcze raz. Czasami jest takie coś, że na odwrót trzeba. Okej. Pyk. I jesteśmy. I dalej. Jest, dobra. O, teraz tutaj. Sobie staniemy na to. Okej. I teraz. Przeżył, dobra. I, i, aj, aj, <laughs> blisko.
I jest! Dobra. Czwarty na dziesiąty checkpoint. Dobra, tutaj jest łatwe, łatwiutkie, okej, dobra, idziemy, idziemy. Wiecie, no zawsze sobie obserwowałem, jak to wygląda w innych gierkach i faktycznie w takich Counter-Strike'ach e, widziałem właśnie coś, coś w stylu tych defranów, parkourów, jakiś, o, no dużo jest takich, takich trybów. Jeśli jest jakby możliwość zrobienia czegoś takiego, to ludzie to robią. Okej. Okay. Fajne to jest, naprawdę. Ktoś miał łeb, żeby to obmyślić, ale ile on musiał przy tym, powiedzmy, czasu spędzić, żeby, no, wymierzyć to równiutko. O, tam coś się rusza, o cholera. Dobra, zobaczymy. No dobra, teraz ja. Dał mi znak. O! Dał radę, wy wylądował. Orzeł wylądował. Jest! O! Może tutaj? Ciach. Ciach. Dajesz, dajesz! Uff. Uff. Ej, tu się coś rusza! To jest teraz tryb, gdzie musimy zbierać tą koronę. O! Jedna tracerka ma koronę i musimy uderzać w nią melee atakiem, żeby odebrać tą koronę. Im dłużej ją posiadamy, tym więcej punktów dostajemy. Czyli jeszcze raz, melee atak zabiera koronę. Ale możemy innych stunować poprzez melee ataki. Ej! Moja! A, zabrali mi. A, nara!
Taken the lead.
Taken the lead? What? Szybko! A! A! Gońcie mnie, gońcie, tak jest, tak jest. A! A! Zabrali mi, o kurcz, ale długo trzymałem, długo trzymałem. Też bardzo fajny tryb. O tu.
Loss.
O tu. Straciłem prowadzenie. Dawaj!
Taken the
Aj, cholercia. <laughs> <laughs> Moje, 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 moje!
Ten seconds remaining.
I... O! Znowu TeKo wygrywa! <laughs> Cóż za emocje!
Play of the
No coś, coś zupełnie innego, moi drodzy. Inne zasady. Nawet, nawet totalnie inne niż są w, w salonie gier. A to jest, moi drodzy, Flappy Bird w Overwatchu. O mój Boże. <laughs> Nie do wiary. Ale ktoś wymyślił. Nie, bardzo mi się podoba, że mm, dzięki temu workshopowi będzie więcej e, kontentu singleplayerowego e, w gierce. Chyba jest coraz szybciej. Zobaczymy, zobaczymy. Na razie idzie mi nieźle, ale we Flappy Birda nie grałem. <laughs> Co ja robię? Szybciej! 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 Dobrze, dobrze. Jest szybciej. <laughs> Flappy Bird. O nie!
Complete. First place.
Teraz jesteśmy w e, bardzo interesującym trybie. E, wiele się takich e, tworzy, e, czyli e, ulepszanie naszej drużyny, ulepszanie naszej postaci. E, w lewym górnym rogu mamy e, pokazane, ile mamy pieniędzy, każdy z nas, natomiast tutaj mamy do wyboru różne ulepszenia. E, tutaj mamy ulepszenie, które daje nam więcej pieniędzy, jeśli zdobędziemy eliminację. E, tutaj mamy większy damage, e, więcej maksymalnego życia, tutaj dzięki temu healerzy więcej leczą, a tutaj jest takie mm, pasywne samoleczenie dla wszystkich. I widzicie, ile to kosztuje. I to polega na tym, że walczymy z falami bastionów. Ktoś zrobił właśnie taki... To, to jest, to jest tower defense, jakby nie patrzeć. I walczymy z falami bastionów. Widzicie w prawym górnym rogu, która to jest fala. A czy nie, w prawym górnym rogu jest ile bastionów zostało do zabicia, a w lewym górnym rogu jest e, pokazana fala. I to jest tak, te bastiony są z rundy na rundę coraz trudniejsze, coraz więcej życia mają i coraz więcej obrażeń zadają, ale to my też w tym momencie e, musimy odpowiednio wydawać pieniążki na u, u, ulepszenia.
Jednym z minusów jest to, że no faktycznie tylko, widzicie, sześć bastionów może być, więc fale będą się składać zawsze z sześciu bastionów. Co ileś tam fali walczymy z jednym bastionem, który jest w formie czołgu.
Triple kill.
Ok, mam piętnaście teraz e, kredytów, czyli powiedzmy kupię e, więcej. O, czekajcie, mamy tutaj bastionka w czołgu, który się pojawi z tej strony. E, dobra, i zabity.
Join my
Czyli teraz powiedzmy kupię atak. Naciskam F i widzicie, current level jeden. Czyli teraz cała nasza drużyna zadaje więcej obrażeń, bo to jest takie coś, że wszyscy wspólnie tutaj e, ulepszamy naszą drużynę. <laughs> I no i jest, no, runda za rundą coraz, e, no, coraz silniejsze są te bastiony. Normalnie bastiony są łatwe. Bastion na czołgu jest tutaj największym problemem w pewnym momencie. No i mieliśmy tam, nie wiem, powiedzmy to mieliśmy na setny poziom, to mieliśmy gdzieś tam na pięćdziesiąty poziom, coś takiego. Na sam koniec jedna ważna informacja, już nie związana z warsztatem. Po prawie roku przerwy powraca kolejny sezon Over Omnic League. Dla osób, które o tej lidze jeszcze nie słyszały, postaram się wszystko wyjaśnić. Over Omnic League to polski turniej e-sportowy, w którym może wziąć udział każdy, bez względu na swoją rangę. Niezależnie czy jesteś w brązie, czy w Grandmasterze, możesz znaleźć tam dla siebie miejsce. Zapisywać się można jako pełny skład, bądź jako wolny strzelec szukający miejsca w czyimś zespole. Liga jest podzielona na trzy poziomy: mistrzów, pretendentów i początkujących, by w każdym z nich mogła odbywać się walka między zespołami o możliwie najbardziej zbliżonych poziomach umiejętności. Mecze te będą streamowane i komentowane przez kilka rozpoznawalnych osób, między innymi Hasina i Eliasza. Turniej jest oficjalnie wspierany przez Blizzarda, więc można również liczyć na ciekawe nagrody. Zapisy kończą się trzydziestego pierwszego maja. Liczba miejsc jest ograniczona, więc nie ma co zwlekać. Wszelkie informacje wraz z regulaminem ligi czy instrukcją, jak się na zawody zapisać, odnajdziecie na forum, do którego link znajdziecie w opisie filmu. Ok, moi drodzy, to wszystko, co chciałem wam dzisiaj przekazać. Mam nadzieję, że wideo się spodobało. Trzymajcie się, cześć! Jeśli chcesz więcej, zasubskrybuj kanał i nie zapomnij nacisnąć dzwoneczka. Dzięki temu natychmiastowo będziesz informowany o najnowszych filmach. Oczywiście zachęcam do obejrzenia proponowanych filmów, możesz też mnie obserwować na Instagramie. A jeśli tak bardzo Ci się spodoba moja działalność, wspieraj mnie na Patronite. W opisie znajdziesz najważniejsze linki.